Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Barana na tydzień 36 roku 2023. Tydzień rozpoczyna się od karty nieskończonych możliwości. Możecie podróżować, możecie zwiedzać, doświadczać. Nie macie żadnych ograniczeń w swoich działaniach. Wybieracie tylko najbardziej odpowiednie dla Was miejsca i cieszycie się z przygód. Kolejna karta to jest karta lata. Może to oznaczać ciężką pracę, która przyniesie swoje owoce, ale w zestawieniu z tą pierwszą kartą to będzie po prostu chęć wykorzystania jeszcze tych pięknych, letnich, ciepłych dni właśnie do Waszych podróży. Puka do Was światło Waszej duszy, Waszych wyższych ja, Waszych jaźni. Pytanie tylko, czy im otworzycie, ale na pewno przyszły tydzień będzie to czas, gdzie będziecie bardzo blisko siebie. Wasze dusze będą tuż obok. Wystarczy tylko otworzyć drzwi, zauważyć je. Mało tego, osoby, które wykorzystają ten moment, otworzą te drzwi, zostaną namaszczone. To jest karta inicjacji, gdzie wyższa istota duchowa przypomina Wam o Waszej duchowej misji. Więc będzie to tydzień, gdzie dostaniecie taką możliwość. Ci z Was, którzy nie otworzą drzwi, tego po prostu nie doświadczą. Ci, którym się uda, doświadczą duchowego spojrzenia rzeczywistości. Ale w dalszej części pojawi się jakieś rozdrażnienie. To jest karta, gdzie ten naturalny internet, ta energia Akaszy jest od Was odcięta. Jest to jakiś kryzys emocjonalny, coś tutaj zaczyna się dziać. W wyniku tych zaburzeń energii w sercu piramidy pojawia się karta, która mówi o tym, że nie jesteście gotowi do podróży, że to jeszcze nie jest ten pociąg, jeszcze nie jest ten czas. Więc to otwarcie na duchowość, Jakby jest w złym momencie dla Was. Jakby to tylko było takie pokazanie Wam czegoś więcej w rzeczywistości, ale to jeszcze nie jest ten moment, gdzie Wy będziecie gotowi wsiąść do takiego duchowego pociągu i zmienić całkowicie swoje życie, przejść z materii w duchowość. To jeszcze nie jest ten czas, a ta karta mówi dlaczego. To jest mentalne więzienie, karta blokad, ale blokad umysłu. Wasze umysły trzymają was w niewoli, nie pozwalają wam się uwolnić, otworzyć na to, co duchowe, na szerszą rzeczywistość. Jesteście zamknięci, dlatego nie możecie wyruszyć w tę podróż. Ale jeśli chodzi o kwestię obfitości, to tej wam nie zabraknie i to jest bardzo dobra informacja. Duchowa podróż może nie teraz, ale obfitość was nie opuści. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.